Przy tym unboxingu będzie Zbyszko trzy pomarańcze. Jak widać, ono się prezentuje. Tutaj macie firmę, jest to Zbyszko. Informacja, że jest dwadzieścia procent więcej soku, że jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów gratis, że jest o smaku pomarańczowym. Skład produktu, wartość odżywczą, jak i kod kreskowy. Pojemność jest to litr i siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, mam taki jasno-pomarańczowy kolor. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, mam taki jasno-pomarańczowy kolor. Więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak, jest to takie dobre. Słodki smak jak naturalny pomarańczowy yy, sok gazowany, jakby się dali taką yy, tabletkę multiwitaminową. Znaczy nie wiem, jak ją nazwać, no wiecie, takie tabletki. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to jedyne trzy pięćdziesiąt dziewięć. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny pomarańczowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę dziewięć na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny i jest w dobrej cenie.
A jeśli to koniec i pa pa!